Wiadomości przekazane przez Ministerstwo Zdrowia nie wyglądają zbyt dobrze. Pierwszy zgon tego dnia i po raz kolejny jedno z południowych województw z ogromnym wzrostem zakażonych. Najświeższe 100 kolejne przypadki. Coraz więcej dziennych raportów traktuje o więcej niż 50 zakażonych w jednym oświadczeniu. Wiadomości o zakażonych to kolejne kilkadziesiąt przypadków. Stało się to, czego każdy się obawiał, pojawił się pierwszy zgon. To starsza kobieta, jednak równie mocno niepokoi to, że najnowszy przyrost jest wyższy od porannego. Wcześniej Ministerstwo Zdrowia informowało o 77 zakażonych. Mamy 83 nowe przypadki zakażenia potwierdzone pozytywnym wynikiem testów laboratoryjnych. Potwierdzone przypadki dotyczą 19 osób z województwa śląskiego, 13 osób z województwa podkarpackiego, 12 osób z woj. opolskiego, 10 osób z województwa lubelskiego, 7 osób z województwa małopolskiego, 6 osób z woj. łódzkiego, 6 osób z województwa dolnośląskiego, 4 osób z województwa kujawsko-pomorskiego, 4 osób z woj. zachodniopomorskiego oraz po jednej osobie z województwa warmińsko-mazurskiego i województwa pomorskiego. Jednocześnie z przykrością informujemy o śmierci 70-letniej kobiety zarażonej M, która była hospitalizowana w Tychach. W sumie liczba zakażonych M, 2215/32, wszystkie pozytywne przypadki /w tym osoby zmarłe. Czytamy w najnowszym raporcie. Oznacza to, że dziś o pozytywnym wyniku testów dowiedziało się 160 osób. Niestety, kolejny silny przyrost zakażonych na Śląsku. W poprzednim raporcie dowiedzieliśmy się, że aż 27 osób na Śląsku przeszło pozytywnie test na A.
Dziś to już łącznie 46 osób. Z racji zgonu 70-letniej kobiety hospitalizowanej w Tychach, województwo śląskie odnotowało jak do tej pory największą liczbę zgonów, aż 8 pacjentów przegrało walkę z M. Nadal najgorsza sytuacja jest na Dolnym Śląsku i na Mazowszu. 2. Również nie wiadomo, jak rozwinie się sytuacja w województwach pomorskim i warmińsko-mazurskim. Odnotowuje się tam pojedyncze przypadki, podobnie jak na Podlasiu. Jeśli potwierdzone przypadki w raporcie nadal będą tak dramatycznie rosnąć, możemy znów przekroczyć granicę 200 dziennych zakażonych. Największy dobowy przyrost odnotowano 28 marca, 249 przypadków. Źródło?